Może boisz się, że lata lecą, a ty przegrywasz swoje życie, że nie zdążysz ułożyć sobie życia. Jeżeli tak masz, to ten odcinek nagrałam specjalnie dla ciebie. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Na początek ogłoszenie. Zapraszam Cię na webinar Jak w dziewięćdziesiąt dni pokonać trzy największe blokady w Twoim życiu miłosnym. Będzie konkretnie, praktycznie i merytorycznie. Szczegóły w opisie odcinka. Kochana, może jest Tobie lęk przed tym, że przegrasz życie. I siedzisz teraz i się zastanawiasz, że ojej, ojej, nie mam męża, to mam już trzydzieści pięć lat, przegrałam życie i w ogóle już się nic nie uda. No hej, po pierwsze, wszystko może się zmienić, dopóki żyjesz. A żyjesz, więc masz wpływ na to, jakie będzie twoje jutro, jaki będzie, jaka będzie twoja przyszłość. Przynajmniej częściowo masz wpływ. Po drugie, kto decyduje o tym, że czy przegrałaś życie, czy nie przegrałaś życia? Na tym kanale w komentarzach pojawiają się osoby, które raczą e, nazywać osoby, które są samotne, przegrywami. <laughs> No sorry. A to raczej pokazuje, że oni się muszą ciągle porównywać i, i udowadniać sobie, że coś osiągnęły. Nie jesteś przegrywem, kochana. Zupełnie nie. Każdy z nas żyje swoim życiem i układa je najlepiej, jak umie. I co więcej, każdy z nas wie, w jakim życiu będzie szczęśliwy. Tylko musi się nad tym chwilę zastanowić. Pozobacz, a czym jest przegranie życia? Dla mnie to jest poczucie nieszczęścia, to jest poczucie braku takiej satysfakcji, braku bliskich relacji, bezsensowności. To nie tylko kwestia, w cudzysłowie mówię, posiadania męża czy dzieci, no bo możesz posiadać męża, wcale nie być z nim szczęśliwa. Możesz mieć dzieci i się z nimi nie dogadywać. I też to może nie, nie powodować, że będziesz czuła, że tutaj złapałaś Pana Boga za pięty. Możesz też czuć się nieszczęśliwa. Dlatego mm, ważne jest, żebyś nie patrzyła na innych i nie słuchała, co inni uważają, że jest wygranym życiem czy przegranym, co jest sukcesem, co nie jest sukcesem. Wiesz, dla kogoś sukcesem może być zarobić milion złotych, a dla kogoś innego sukcesem może być stworzenie jakiejś inicjatywy, która przemieni świat, a która na przykład nie będzie jakoś tam konwertować ekonomicznie.
Dla mnie, wiesz, sukcesem jest to, jak e, słuchaczka napisze do mnie, pomógł mi ten podcast, albo e, jakieś inne, podzieli się swoją zmianą, która w niej zaszła. To jest dla mnie sukces. I teraz ty zastanów się e, nad swoim życiem. Co będzie świadczyć o tym, że to życie jest dobre? Później kolejny krok. Zastanów się, jak możesz to osiągnąć. Bo zobacz, póki żyjesz, może nastąpić zmiana. Już tutaj cytowałam kiedyś tą, tą taką opowieść chińską, że e, uciekł, wieśniakowi uciekł koń i wszyscy mówili, o co za nieszczęście. No mówi, szczęście, nieszczęście, nie wiadomo. Po czym ten koń wrócił ze stadem innych koni. Gdzie mówi, ale szczęście. On mówi, szczęście, nieszczęście, nie wiadomo. E, no i jego syn spadł z konia i bardzo poważnie złamał nogę. I wszyscy mówią, o jakie nieszczęście. On mówił, szczęście, nieszczęście, nie wiadomo. I później przyszli, wojsko zabierało wszystkich na front, ale jego nie wzięli, bo miał złamaną nogę. I znowu szczęście, nieszczęście. Ja jakby tutaj właśnie wszystko, co się wydarza, mm, no jest zdarzeniem. To ty mu nadajesz interpretację. Jeżeli mm, przeżyłaś rozstanie, to e, odniosę się do siebie. Kiedyś na <laughs> początku, jak rozstałam się z moim tym pierwszym wieloletnim związku, to uważam, że to jest ogromne nieszczęście. Bo jestem sama, jestem nieszczęśliwa i w ogóle strasznie nikogo nie znajdę. Ale tak naprawdę z perspektywy lat ja jestem wdzięczna za to rozstanie. Bardzo wdzięczna. I, i cały czas mam nadzieję, że ten chłopak też sobie cudownie ułożył życie. Bo my razem byśmy nie byli szczęśliwi. A teraz jestem szczęśliwa. Więc zobacz, tak samo rzeczy, które te tobie się wydarzyły, mogą powodować twoje cierpienie. Ale jak odpowiednio je przepracujesz, to mogą cię wzmocnić i mogą ci pomóc dojść do pełni siebie, do bycia szczęśliwą, bo wtedy wygrywamy życie. To tak według mnie, gdy stajemy się w pełni sobą, w swoim potencjale, w swojej osobowości, w swojej, nie wiem, duchowości, jak to nazwać. Gdy stajesz się w pełni sobą, to dochodzisz do tego, kim jesteś, odkrywasz siebie. Dlatego, kochana, jeżeli nachodzą ci takie myśli, że ojeju, co się stanie, ojeju, czy ja ułożę sobie życie, to powiedz im stop, usiądź, napisz sobie, czego pragniesz i zastanów się, jak możesz to osiągnąć. Jak nie wiesz jak, to pytaj innych, szukaj inspiracji, możesz zawsze do mnie napisać. No i oczywiście jeszcze jedna ważna rzecz. Bądź gotowa zapłacić cenę za realizację swoich marzeń. Bo życie to, tak jak już mówiłam też, to jest kwestia wyborów i jak wybierasz jedną rzecz, to coś innego tracisz i to jest ta cena.
Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na Patronite. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!